No i zaczynamy od drugiego meczu półfinałowego z Sampdorią. Oj, ten mecz będzie ciężki. W pierwszym meczu 1-1, gdzie ja, heroiczny bohater, zepsułem ostatnie sekundy meczu. Ale my wystawiamy nasz, myślę, że w tym momencie najmocniejszy skład. Coś to się ostatnio długo ładuje, nie wiem dlaczego. Tam mamy Candrevę, Ekdal kapitanem, myślałem, że to Candreva będzie. No i zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. W pierwszym meczu 1-1. Musimy teraz tylko pokazać, że to my jesteśmy głównym faworytem do wejścia do finału. Na razie to Sampdoria nas troszeczkę rozbija w pierwszych atakach, ale spokojnie, my jesteśmy jak uśpiony tygrys. 1-0, Niko Zalewski. Mówiłem. Uśpiony tygrys. Dobra piłka, no i teraz Perez. Może to pociągnąć do środka. Perez. Tak jak mówiłem, nos trenera, 2-0. Mówiłem przed chwileczką, że chłopaki zagrajcie tak, żebym trener nie musiał wchodzić na boisko, bo jak ja wejdę, żeby to utrzymać, to się skończy tak jak ostatnio. No i szybko mnie posłuchali. Jeszcze akcja nasza, jeszcze sędzia nie kończy tego. I 3-0, Pellegrini. Sędzia nie kończył, nie kończył, dał jeszcze rozegrać tą akcję. I proszę, 4-1 w dwumeczu i wchodzimy do finału Coppa Italia. Niezmiernie mnie to cieszy. A tam czeka Milan. Tak jest. Milan, z którym nie mamy za dobrych wspomnień. Ostatni mecz widzieliście, jak się skończył. Takie zmiany zarządził Treneiro Duch. A tam ciekawy ten teraz skład obronny. Pavard na jednej, Tarkowski na środku, Tagliafico, Hernandez. Vlahović 1-0. Głupie nasze zabawy kończą się bramką dla Juventusu. Locatelli 2-0. Zrobiliśmy trzy zmiany, zmieniliśmy trochę ustawienie, podciągnęliśmy ich trochę do przodu. Czy coś to pomoże? Nie wiem. Przekonamy się za chwilę. Myślę, że pomogło to dość szybko. Kończy się ten mecz. I patrząc na te statystyki, wyglądamy jak goście, którzy zamykają tabelę, niektórzy otwierają. I wychodzi na to, że to tylko nas uświadamia w tym, że potrzebne są u nas wzmocnienia. Ja wiem, może to być zła wróżba, Ale ja czuję, że to wyjdzie. Tylko tak. Musimy to zmienić. Nie wiem, dlaczego to zmieniłem, bo to było głupie. 4-2-2 płasko. Dybala i Belotti. Tak to będzie wyglądało. Szybka symulacja. 1-2 dla nas. 1-3 dla nas. Stefan, Wijnaldum i Abraham. Mówiłem, że to wyjdzie. Teraz tak. Mamy mega ważne starcie z Milanem. Milan, który nas w ostatnim meczu, który graliśmy między sobą, po prostu nas zadusił. I teraz tak. Jeżeli ten mecz wygramy, to następny mecz ze słabszą drużyną obiecuję, że wpuszczę nowych chłopaków, takich, żeby sobie pograli. Ale tutaj będzie masakra ciężki mecz. Nie możemy wyprowadzić dłuższego ataku. Może teraz. Zalewski. To musi być bramka. Pięknie. Pierwszy strzał na bramkę, 44 minuta i jest gol, ale gramy fatalnie. Oj, ale prowadzimy. I za łatwo sobie, no właśnie. Dani Olmo. Za łatwo sobie klepią przed naszym polem karnym. Troszeczkę musimy ich wysunąć chyba wyżej. Tylko jak wysuniemy, to się znowu nadziejemy na kontrę. Koniec meczu, mamy 1-1. Ech, na pewno gra była dużo lepsza niż ostatnio. Dobrze, Bergamo z Napoli. Ciekawi mnie Inter. Inter jest teraz naszym największym rywalem. Inter jeszcze nie grał i zagrał, wygrał. Czyli troszeczkę dalej odrobił do nas. 30 kolejka, 8 kolejek do końca. Sampdoria w lidze. Damy szybką symulację. Szybką symulację. Przyspieszymy to troszeczkę. I 0-4. Dybala, Abraham. Moder kontuzja. Ojojoj, ojojoj, byle niedługo. 4 tygodnie, miesiąc czasu nie mamy Modera. Mecz z Salernitaną, tak jak już mówiłem, będzie okazją do kilku debiutów. Moment nieuwagi i mamy 1-0. Mówię, momencik nieuwagi, człowiek się odwróci, już 1. Koncentracja na meczu, 2. Bardzo mnie to cieszy. No, wreszcie zrobiły się zmiany, więc przejdźmy do wyniku. Jeszcze jedna bramka dołożona. Będziemy to oczywiście symulować. To będzie dziki mecz. I jestem już w meczu. Niestety nie było mnie chwilę. Musiałem wyjść, a tutaj już mamy 1-0. Oj, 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 oj.
2-0. Jak dalej pójdzie, to jeszcze... Nie, nie będę tego nawet mówił. Ale może teraz. Stefan. Stefan, do środka. Stefan, dobrze. Odrabiamy jedną bramkę. Dobrze! Gomis, debiutancka bramka, mamy 2-2. Dobrze, jeszcze jest szansa, żeby to wygrać. Panowie, ale teraz dobrze gramy. Dobrze gramy, tylko trzeba postawić kropkę nad i na koniec meczu. Wijnaldum. Dawaj, stary. Belotti, Stefan, słupek. Nie. Trafiamy w słupka. Jest Belotti, 90. minuta. Jednak szczęście wróciło, trafiamy w słupka, jesteśmy lepsi w tym meczu. I drugim garniturem wygrywamy ten mecz. Ale teraz chłopaki tu zrobili remontadę z 2-0 po pierwszej połowie. Z 0-2, dobrze mówię, z 2-0 na 2-3. Jestem z was, chłopaki, mega zadowolony. I jeszcze Inter stracił punkty. Serio, dwa razy jestem odciągnięty od kompa, dwa razy wracam i przegrywali. Wyrównali w 45. Pewnie jak wracałem i słyszeli, że wracam, to strzelili bramkę. To aż dziwne. Ze Specją? Przecież to nie powinno być aż tak źle. Oceny. Proszę mi tu pokazać. W pierwszej połowie. Zalewski słabo do zmiany. Spinazzola słabo, nie mam zmiany. Niestety tracimy punkty ze Specją. I to nie jest nic dobrego, ponieważ zagraliśmy bardzo słaby mecz. Mam wprowadzić tych chłopaków tamtych z powrotem, żeby wam pokazali, jak się gra? Mecz z Genuą, bardzo ważny mecz. Bo troszkę na własne życzenie. Troszeczkę na własne życzenie zrobiliśmy sobie pod górkę. Abraham ostatnio przestał strzelać. Moder jeszcze jest po kontuzji. I pod koniec sezonu tak patrzę i trochę brakuje nam głębi składu. Myślałem, że spokojnie dojedziemy sobie na tym do końca. Powpuszczam młodych chłopaków na końcu. A tutaj nie ma tak wesoło. A jeszcze finał Pucharu Włoch przed nami. Wiecie, Dybala nie ściągłem. Jest! Przed chwilką powiedziałem, że cię nie ściągłem, ty strzelasz bramkę.
Dobrze. Wijnaldum. I wygrywamy. To ważny mecz, ale jakie to jest wymęczone. Może Genoa nie miała za dużo strzałów, ale po pierwszej połowie było dwa po dwóch stronach. No, koniec. Wymęczone to zwycięstwo, ale czasami takie trzeba. Inter odpowiada zwycięstwem, czyli jeszcze nie mamy zapewnionego mistrzostwa. Sampdoria tam niestety odpadła. Nie będzie Ligi Mistrzów dla Sampy. Czy to będzie ten mecz, który przypieczętuje nasze mistrzostwo w pierwszym sezonie? No jesteśmy o tyle. O tyle. Dwa mecze do końca. Musimy jeden wygrać. Ach, nie pamiętam pierwszego meczu z Udinese. Ale mam nadzieję, że dzisiaj będziemy świętować mistrzostwo. 1-0 Niko Zalewski. Dobrze. To jest ta Roma, którą lubię oglądać. Dobrze ten chłopak się rozwija u nas. I to mnie cieszy. To mnie cieszy, bo może zrobimy taką fajną naszą gwiazdę to polską, która się rozwinie kapitalnie. Buendia 2-0. Abraham. Idziemy po mistrza. Nieważne co zrobi Inter, my idziemy po mistrza. 2-0. A, wiem. Wiem jak się skończy. Przypomniałem sobie kto grał u nich. Deulofeu. Też prowadziliśmy szybko 3-0, a potem się skończyło 3-3. Pamiętam. Niestety pamiętam. Ale to inny mecz. Teraz gramy naprawdę. Oj, tam ładnie mu się wystawiał. Dobrze, Buendia. Buendia. I Zalewski. 3-0. 18 minuta. Ale tamten też się tak zaczął. Ale Zalewski kapitalnie. W ogóle kapitalny sezon ma Niko. Chyba będę mógł przejść do końca meczu i nic się tutaj nie stanie. Nic się nie stanie. Jeszcze potem jedna zmiana przeprowadzona, czwarta. Sara. Wygrywamy i zdobywamy Mistrzostwo Włoch w pierwszym sezonie. Nikt nam tego nie odbierze. I jeszcze finał Pucharu Włoch. Kapitalnie. Oferta transferu Belottiego do Realu Sociedad za 26 milionów. Zaakceptujemy. Nie puścimy go nigdzie do rywala. Ostatnie dwa mecze. Mistrzostwo mamy zapewnione. Idziemy po podwójną koronę. Będziemy symulować, że wejdziemy do końca. Może, zobaczymy.
Grajmy. Kapitalny skład Milanu kontra nasza potężna Roma. Finał Coppa Italia. Ajajajajaj. Oby zagrać dobry mecz. To jest najważniejsze. Pierwszy mecz zagraliśmy fatalnie. Drugi zagraliśmy już dobrze. Był remis. Więc trzeci mecz pokażmy Milanowi, kto rządzi we Włoszech. 1-0 we finale. Tony Abraham. Dali wam z tym Tonym. Abraham. 1-0. Bardzo dobrze. Prowadzimy w finale. I taką grę chcę właśnie oglądać. Super. Cieszy mnie to. Pod koniec oczywiście wejdziemy. Mam nadzieję przy dobrym wyniku. I podniesiemy puchar. Oby. Wow, Pellegrini. I teraz to musi być 2-0. To musi być 2-0. Aj, Belotti. Oh. Belotti zmarnował stuprocentową sytuację sam na sam. Ale byś ten mecz nam teraz ustawił. Poprzeczka. Druga poprzeczka Milanu. Kolejna sytuacja sam na sam z bramkarzem i nie potrafił strzelić bramki. No nie może to tak wyglądać. Przejmijcie tę piłkę, bo chcę wejść do meczu. Dobrze. 89 minuta i wchodzi Treneiro. Treneiro, żeby podnieść ten puchar i utrzymać to już do końca. Na spokojnie. Na spokojnie, panowie. Na spokojnie. Mamy ten super... Super Puchar Włoch? Puchar Włoch. Wygrywamy Coppa Italia. Tak jest. Pokażcie nam ten puchar. Na stadionie Milanu. Tak to przynajmniej wyglądało. Wygrywamy Puchar Włoch. Zdobywamy podwójną koronę. Tak jest. Piękne obrazki. Roma ciesząca się z mistrzostwa oraz Pucharu Włoch. Kapitalnie. Tak jest. Pellegrini jako kapitan wchodzi ostatni. Pellegrini, który wzniesie ten puchar.
Jak bokserzy. Tak jest, wygrywamy Puchar Włoch, pokonując we finale Milan 1-0. Tak jest. Dzisiaj będzie impreza. Smutni kibice Milanu. Ale za to Rzym płonie ze szczęścia. Tak jest. I zakończenie sezonu. Inter się potknął też, więc na zakończenie z Fiorentiną zagra nasz drugi skład. Szybka symulacja. I zdobywamy Mistrzostwo Włoch 2-2. Jeszcze jakaś niepotrzebna kontuzja na koniec. Afena nie trafia karnego, mógł mieć hat-tricka. No trudno, ale i tak dobry wynik z Fiorentiną i zdobywamy Mistrzostwo Włoch. Kapitalnie. Najwięcej meczów w tym sezonie Paulo Dybala, 36 meczy, Pellegrini, Mancini, Cash, Spinazzola. Tu wszyscy rozegrali bardzo dużo ilość meczów, ponad 30. To jest ponad połowa składu. Bramki. Paulo Dybala 27, Tony Abraham 23, Belotti 13. Więcej z ławki wchodził, ale i tak postrzelał. Nico Zaleski. Bardzo ładnie. Asysty. Dybala. Czyli raczej Team of the Season Paulo Dybala. Nawet na pewno. 14 asyst. Abraham 23 bramki, 13 asyst. Pellegrini 8 bramek, 11 asyst. Pięknie. Naprawdę pięknie. Jeszcze tu mogę wam pokazać. 27 bramek, 25 Lautaro Martinez, 23 Abraham, Vlaho 23, Muriel 19, Milinkovic-Savic. Dużo. Koniec sezonu, jakże pięknego dla nas. Nie mogę zobaczyć tabeli na końcu? A nie mogę, tylko się przycięło. Tabela końcowa. Jakieś niespodziewane spadki? Torino w sumie niespodziewany spadek. I Spezia na koniec. Brakło jej tak bardzo nie. Fiorentina dopiero 16.
Sampdoria w pucharach jednak się utrzymała, a my 100 bramek zdobytych, 39 straconych. Prawie najlepsza obrona w lidze. Lepsza była tylko Interu i Juventusu. Ale 100 bramek w lidze, nikt nawet 80 nie strzelił. A my mamy równiutką setę. 26 zwycięstw, 8 remisów, 4 porażki, 86 punktów, 6 punktów przewagi nad Interem. Jesteśmy mistrzami. Także widzimy się w następnym sezonie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi się podobało bardzo. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!